Siema, dziś będziemy robić paszę dla kóz. Ja już nasypałem około gdzieś tyle z rozdrobnionego popcornu, nie no, kukurydzy, właśnie zapomniałem tego słowa, <laughs> chciałem powiedzieć popcorn, bo ostatnio tak często go jem. Nasypiemy jeszcze trochę. Kolejnym składnikiem była jakby taka mąka popcornowa. Ja też nie wiem, jak to nazwać, taki już bardziej przemielony. Dodamy sobie jeszcze go tutaj trochę, ale to jest tylko jako posypka. No i idziemy po następny składnik. Dobra, już tu jesteśmy. Tutaj pewnie jest jakieś zboże, ale jak mówię, ja nie będę marnował. Jeszcze świeże jest przed kilku dni w siewniku. Więc wejdę. Przydałaby się latarka. Dobra, więc stąd wezmę kilka garści. Pamiętajcie, że owsu ma być więcej niż kukurydzy. To jest taki mój przepis. Nie wiem, może to się u was sprawdzi. U mnie się te kozy przekonują powoli do tego owsu. Na przykład wolą pokrojone jabłka i takie inne różne słodkie rzeczy. Też można dodać do paszy jako jakieś dodatki. Do paszy, tak jak pojedynczo podajecie, to pewnie kroicie na takie kawałki trochę większe, a do paszy to ja bym polecał dać kawałki mniejsze, ponieważ kozy wtedy będą miały łatwiej. Na kamerze wydaje się, że tu jest tak ciemno. Akurat nie jest tak aż ciemno, z tego co ja widzę. Nawet tutaj widzę wiele więcej niż jestem w stanie dostrzec w kamerze. A wzrok w ciemności mam słaby.
Mamy większość teraz owsu. Jeszcze dam z dwie garści. Takie pełne pewnie. Później to wszystko wymieszam, żeby te składniki się wymieszały i nie było tak, że tylko jeden składnik jest na wierzchu, a reszta pod spodem. Dlatego dodaję dużo tak tego owsu, bo to jest główny składnik tej mieszanki. I też chcę je przyzwyczaić, żeby mi jadły owies. Od pani, od której kupowałem, potem dowiedziałem się jeszcze przez telefon, że potrzebuję jeszcze owsu, bo one też jedzą owies, tak jakoś widzę, że tak słabo chcą jeść ten owies, ale dobra. Najchętniej to jedzą trawę i jakieś inne takie smakołyki. Jabłka też nie jedzą. Obierków nie polecam wrzucać, bo z mojego doświadczenia wiem, że jak ktoś mi z rodziny tam wrzuci obierki, no to one i tak tego nie zjedzą, więc potem będzie się tylko marnować. Już lepiej do jakiegoś kompostownika. Dobra, już wszystko mam. Sorry za takie przydługie gadanie. Widzicie już. Tak jak myślałem, już tutaj nic prawie nie ma. Więc pójdziemy do innego pomieszczenia. Dobra. Weźmiemy sobie tutaj, przyjdziemy. I tu powinno być jeszcze jakieś żyto. Damy jeszcze trochę. Zobaczymy jeszcze, czy nie ma jeszcze innych jakichś rodzajów.
Jakieś przęże to czy coś. Nie no, nie ma. Zajrzałem właśnie. A tutaj są. Dobra, to sobie stąd weźmiemy. Przydałaby mi się tylko jakaś miarka. Tak nie wiem, czy będę brał na rękę. Się boję, że to mogą być jakieś myszy lub szczury i mnie ugryzą, a tego bym nie chciał. W sumie nie chciałbym się zarazić. Jak się nie boję żadnych gryzoni, to akurat nie zarazić bym się nie chciał. Dobra. Jest tego trochę. Dobra, i to był jako tylko dodatek. Dobra, teraz zmiksuję to w tym starym domku. Przełożę sobie tylko kamerę do innej ręki. W prawej mam więcej siły, a w lewej by to dziwnie wyglądało teraz. Dobra, mam jeszcze pomysł, trochę kukurydzą podsypię, bo tak mało widać tej kukurydzy. Napiszcie mi jeszcze w komentarzu, jak ją udoskonalić mogę, bo tam bym się zastanawiał pewnie. Jeszcze bym dał jakieś jabłka, czy coś takie typowe, takie sprawy, żeby miały lepsze jedzenie. Dobra. Podsypię jeszcze garścią.
Mi to wygląda jak jakaś mocno zmielona kukurydza na mąkę czy coś. Ale dobra, ma to być tylko dodatek. Teraz to zmiksujemy. I dodamy jeszcze pokruszonego chleba. Dobra, dodaję jeszcze pokruszony chleb. Dobra, dodałem jeszcze trochę chleba. Teraz to zmiksuję. Jest tu owies, pszenżyto, chleb i kukurydza i mąka. Chyba kukurydza dziana, właśnie to zmiksuję i... Dobra, wszystkie składniki dobrze zmieszamy. I niesiemy do kóz. No dobra. Niesiemy im to. Co prawda one teraz są na podwórku przy bramie. Chyba chcą iść do mnie. Ale myślę, że im posmakuje. Jak będą jadły, pokażę wam relację z wieczoru. Wszystko tu ładnie jest. Chleb teraz trochę na pierwszy plan wypłynął, to jeszcze zmieszam, żeby nie było tak dużo chleba na pierwszym tym. Żeby mi wszystko zjadły, bo dla nich taki łakomy kąsek teraz to jest ten chleb. Wiem, że go lubią, tylko po prostu nie mają zębów takich dużych, żeby go pogryźć, to muszę im go tak łamać. Dobra, jeszcze wodę przyniosę i ja już się z wami żegnam. To był właśnie ten mój filmik. Nara.